Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jesteśmy w trakcie naszej kaliskiej pielgrzymki. Bardzo się cieszę, że w tym roku w naszej grupie niebiesko-różowo-niebieskiej jest tak wiele dzieci. Nie tylko ci chłopacy, którzy są tutaj ze mną, to jest taka specjalna reprezentacja dzisiaj do tego komentarza do Ewangelii wybrana, ale także z tyłu tam leżą młodsze, starsze dzieci. Świetnie, że całe rodziny pragną się wybrać do Matki Bożej, a ostatecznie do Pana Jezusa. Chcą być blisko Pana Jezusa. Dlatego, że dzisiaj Pan Jezus, no właśnie, przygarnia do siebie dzieci. Ja mam takie pytanie do was, chłopaki. Proste pytanie. Czemu tu jesteś na pielgrzymce? Ok? Najpierw Józek, ty. Najpierw ty.
Bo chcę.
Bo chcesz. Michał, a ty?
Bo lubię.
Bo lubisz. Dalej mamy Stefana. Stefan, a ty?
Nie wiem.
Nie wiesz. Nie wiesz, czemu przyszedłeś. I ostatni Tymoteusz, czemu jesteś na pielgrzymce?
Bo moja mama jeździ.
Pięknie. Zobaczcie, takie proste odpowiedzi. Oni nie znali wcześniej tego pytania, po prostu powiedzieli to, co mają w sercu, bo to jest właśnie dziecięce podejście. Nie ma kombinowania, nie ma udawania przed kamerą, żeby teraz się pięknie pokazać, żeby dobrze wyjść, jakieś silenie się na piękne słowa o Panu Jezusie, wzniosłe idee. Nie, oni idą dlatego, bo chcą, bo lubią, bo mama kazała, bo chcą. Taka jest nasza, nie kazała, bo mama chciała, bo mama idzie, dokładnie, bo tata idzie w drogówce.
Ja też.
Proste, proste rzeczy, proste odpowiedzi. Taką prostotę dzisiaj Pan Jezus zachęca, abyśmy my mieli w stosunku do Pana Boga. Prosta rzecz. Ktoś, jeżeli się nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Przed Panem Bogiem nie mam kombinować, nie mam udawać, nie mam być kimś innym niż jestem. On jest moim Ojcem, mnie stworzył właśnie takiego i chce mnie mieć blisko siebie bez udawania, bez zakładania mask. Stańmy się jak dzieci, w prostocie, w radości, w takim wielkim zapale. Pamiętajmy, że Ojciec jest jeden, On jest naszym Ojcem. On jest tym, który nas stworzył, który nas chce. Bądźmy właśnie tacy prości przed Nim. Dzięki, chłopaki, za pomoc. Zapraszacie na pielgrzymkę w przyszłym roku?
Tak.
Tak, bo fajnie jest, prawda? Można iść, nogi nie bolą.
Nie. Tak średnio. Czasami.
Średnio, czasami.
Nie. Czasami.
Tak?
Nadprężyłem sobie.
Nadwyrężyłeś sobie. Dziękuję bardzo. Zapraszamy na przyszły rok. Niech będzie pochwalony Chrystus.